Szanowni Państwo, ten protest, to dzisiejsze zgromadzenie jest po to, ażeby powiedzieć nie tym radykalnym, drastycznym podwyżkom cen energii.
Obowiązkiem wobec naszych mieszkańców jest tutaj być. To jest najważniejsze, bo ich przedsiębiorców, naszych mieszkańców chronimy przed drożyzną, przed niewyobrażalnymi cenami energii.
Oczywiście, że trzeba być w imieniu Polek i Polaków, w imieniu mieszkańców naszych gmin, w imieniu mieszkańców Wołomina. To są takie czasy tak trudne, gdzie szaleje drożyzna plus, gdzie niczego nie jesteśmy pewni. Dziura Morawieckiego w dochodach gmin jest olbrzymia, ubytki w PIT-ach są olbrzymie.
Samorządowcy to ludzie, którzy pracują dla swoich obywateli, dla swoich mieszkańców, dla swoich społeczności. I to jest pierwszy protest samorządów. To znaczy, że są pod ścianą, to znaczy, że nie wiedzą, za co mają opłacić prąd w Domu Kultury, w ośrodkach pomocy społecznej. No naprawdę, na samorządach, na barkach samorządów spoczywa większość zadań, prawie wszystkie zadania dotyczące mieszkańców. I dzisiaj, kiedy mamy taką wielką inflację, kiedy mamy tysiąckrotne podwyżki prądu, to tych samorządowców jest po prostu na to nie stać. Oni przyjechali tutaj w imieniu swoich mieszkańców, a ja będę z nimi.
Mamy wiele takich przykładów, że presja ma sens. Już wczoraj premier ogłosił zamrożenie cen energii dla samorządów i dla jednostek. Musimy tego przypilnować. My jesteśmy tutaj w obronie naszych mieszkańców.
Jeden minister mówi, że cena energii będzie kosztowała ileś, drugi minister mówi zupełnie inną kwotę. To komu wierzyć?
Samorządowcy muszą pokazać, w jak ciężkiej, jak trudnej sytuacji są dzisiaj i mieszkańcy, i samorządy, i przerzucanie winy i odpowiedzialności za to, co się dzieje na samorządy, jest po prostu hańbiące dla obecnego rządu.
Trzeba tu dzisiaj być, bo działamy wszyscy razem na rzecz wygranych wyborów. Liczy się obywatel, liczy się jego interes, liczą się jego sprawy. Wszyscy tu powinni być dzisiaj, bo samorządy to jest nasza demokracja i samorządy to realizacja naszych praw na miejscu.
Dziś hasłem takim naczelnym tego protestu i jedności samorządów w imieniu swoich mieszkańców, no to jest takie przesłanie: pozostaje nam tylko ciemność. Oby nigdy się nie spełniło to hasło.
Jeśli rząd nie ogarnie się, jeśli rząd nie sprawi, że te ceny za energię elektryczną będą niższe, to czeka nas nie tylko wielki chłód, ale czeka nas także wielka ciemność.
To nie jest to, że samorządy nie chcą komuś pomóc. Dzisiaj rząd chce zwalić odpowiedzialność za to, że nie ma węgla na polskie samorządy i to jest niedopuszczalne. A tego węgla po prostu nie ma i w tym jest problem.
Jeżeli tutaj nasi rządzący chcą zrobić coś konkretnego, no to jest tak naprawdę, naprawdę ostatnia chwila, bo samorządy bez tych pieniędzy po prostu naprawdę będą mieli ogromne problemy.
Widać, że tak naprawdę PiS od samego początku chciał kompetencje samorządów ograniczyć i to mu się powoli udawało. Niestety dzisiaj te kompetencje są coraz mniejsze, obowiązków coraz więcej, a pieniędzy brakuje.
Nie biegajcie, nie woźcie się po mediach, tylko rządzie zacznij wozić węgiel, bo idzie zima.